Witam Was bardzo serdecznie. Jesteśmy w grze przeglądarkowej Shakes and Fidget. Jesteśmy na serwerze dziewiątym. Dzisiaj Wam pokażemy, jak łatwo zarobić pieniądze u hazardzisty. Wchodzimy do karczmy. Jesteśmy u tego brudasa. Jedną sztukę złota. Nie no. Środko można wybrać sobie jakiś chce się kubeczek. My wybieramy środkowy. Nie udało nam się. Potrajamy tą sumę i trzeba ten sam kubeczek klikać. Jest. Zarobiliśmy dwie sztuki złota. Gramy jeszcze raz. Jedna. Ten środkowy kubeczek. Nie ma. Trzy. Potrajamy tą ilość. Nie ma. Dziewięć teraz. Gram. Jest. Osiemnaście. Wygraliśmy, czyli zarobiliśmy pięć sztuk złota. No, no jeszcze raz. A nie, pomyłka. Jedna. I na lewy teraz. Nie ma. Potrajamy. Nie ma. Znowuż potrajamy. I jest. Kolejne pięć sztuk złota zostały zarobione. No to to na tyle. Polecam Wam ten sposób. Łatwo można zarobić pieniądze. Zapraszamy Was do naszej gildii Wojownicy z Żabieńca. Pisać do jeden dziewięć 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 Szymon jeden dziewięć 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 lub do mnie, do Krwawego Zabójcy. Dziękujemy bardzo. Do usłyszenia.